Please read us a story, old bear.
Opowieści taty Misia.
We'll all gather round. Dear old bear, sit in your favorite chair. We'll sit all around, all around, dear old bear.
Tata Miś. Pluszowy miś miał od rana dziwne przeczucie, że dzisiaj będzie bardzo wyjątkowy dzień. Siedział więc sobie na okiennym parapecie razem ze swoimi przyjaciółmi, kaczorkiem, króliczkiem, małym misiem i o czymś rozmyślał. Nagle zdał sobie sprawę, że kogoś bardzo mu brakuje. Dawno temu miał dobrego przyjaciela, starego misia, którego schowano do tekturowego pudełka. Potem, przy pomocy drabiny, karton z misiem w środku znalazł się na strychu. Dzieci zmęczyły zabawą starego misia i dlatego potrzebował on trochę czasu, by wreszcie odpocząć. Jak myślicie, czy zapomniano już o starym misiu? Zapytał pluszowy miś. Myślę, że chyba tak, odpowiedział króliczek. A czy nie powinien on tu być z nami? Zapytał mały miś. Dzieci są już na tyle duże, że zadbają o niego jak należy. Chodźmy więc po misia. Fantastyczny pomysł, powiedział pluszowy miś. Ale jak go tu sprowadzimy? Strych jest bardzo wysoko, a my nie mamy drabiny. No tak, ale może zbudujemy z klocków wieżę, zaproponował mały miś. Wszyscy się z nim zgodzili i zaczęli schodzić na dół. Kaczorek i mały miś rozpoczęli budowę, a króliczek i pluszowy miś zbierali wokół klocki. Wieża rosła w oczach. Była już wyższa niż mały miś i kaczorek razem wzięci. Wkrótce z wszystkich klocków, jakie tylko udało się im znaleźć, zbudowali wysoką wieżę. Mały miś bardzo ostrożnie na szczycie wieży położył ostatni klocek. Nagle wieża zachwiała się. Ojej! Uwaga! Krzyknął mały miś. I cała konstrukcja się rozleciała. Na mój misiowy rozum to chyba nie był najlepszy pomysł, westchnął mały miś. To prawda, miałeś już lepsze pomysły, powiedział pluszowy miś. Ale nie martw się, coś wymyślimy. Wiem, powiedział króliczek. Zacznijmy podskakiwać na łóżku. I króliczek wdrapał się na łóżko. No chodźcie, zawołał. Na pewno uda nam się podskoczyć bardzo wysoko. Jak tylko króliczek zaczął skakać, wszyscy do niego dołączyli.
Wkrótce skakali razem. Coraz wyżej i wyżej, ale nadal nie mogli dosięgnąć drzwiczek na strych. Kaczorek zaczął płakać. Ojejku, zaszlochał. Nigdy nie uda nam się uratować starego misia. Pewnie już na zawsze pozostanie na strychu i będzie taki samotny. Nie możemy się poddawać, powiedział pluszowy miś. Mały misiu, wymyśl coś. Ty masz dobre pomysły. Już wiem, krzyknął. Wdrapię się na kwiatek, kopnę mocno drzwiczki i wskoczę przez nie na strych. Pluszowy miś, kaczorek i króliczek trzymali mocno doniczkę. Mały miś rozpoczął wspinaczkę. Przy odrobinie wysiłku dotarł na sam wierzchołek. Chwycił się najwyższego listka i zaczął się huśtać tam i z powrotem, ale bujał się zbyt mocno, liść się rozerwał i miś runął na ziemię. Na szczęście pluszowy miś był na dole i go złapał. To był głupi pomysł, powiedział mały miś. Bardzo żałuję, że ja nie umiem latać, powiedział kaczorek. Wtedy mógłbym pomóc. O rety, powiedział pluszowy miś. Kaczorek podsunął mi pewien pomysł. W rogu pokoju stał malutki drewniany samolocik ze śmigłem. Możemy go użyć, żeby dostać się do drzwiczek, powiedział pluszowy miś. Wiem, że to jest trochę niebezpieczne, ale szczerze mówiąc nie mogę znieść myśli, że gdzieś na strychu jest nasz przyjaciel taki samotny. Ja będę pilotował samolot, powiedział króliczek. A ja będę z tyłu i za pomocą tego pędzla otworzę drzwiczki na strych, powiedział mały miś. Ale jak dostaniecie się z powrotem na dół? Zapytał rezolutnie kaczorek. Już o tym pomyślałem, powiedział pluszowy miś. Użyjecie tych chusteczek do nosa. Posłużą wam za spadochrony. Wylądujecie na kocu, który my z króliczkiem będziemy trzymać. Króliczek dał małemu misiowi latarkę, żeby mógł oświetlić sobie drogę, będąc na strychu. Schowaj to do torby, powiedział pluszowy miś. Ja tymczasem rozkręcę śmigło. Wkrótce mały samolocik był gotowy do lotu. Pluszowy miś zaczął odliczanie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero! I polecieli. Samolot przeleciał nad parapetem i wzbił się w powietrze. Za pierwszym razem małemu misiowi udało się otworzyć drzwiczki na strych. Potem króliczek zatoczył koło i samolocik ponownie zbliżył się do wejścia.
Mały miś wdrapał się na krawędź i udało mu się dostać do środka. Wyjął swoją latarkę i rozejrzał się dookoła. Na strychu było ciemno i bardzo cicho. Wszędzie pełno było różnych pudeł, starych ubrań i było mnóstwo kurzu. Nigdzie nie było starego misia. Czy jest tu jakiś miś? Wyszeptał. Z kąta dobiegły jakieś pomrukiwania. Mały miś przestawił kilka rzeczy i w kartonowym pudełku pokrytym kurzem ujrzał starego misia. Znalazłem starego misia! Znalazłem starego misia! Krzyczał głośno. Zgadza się. Znalazłeś mnie, powiedział stary miś. Czy czułeś się samotny? Raczej tak, powiedział stary miś. Ale przez cały ten czas dużo spałem. Czy zatem zechciałbyś powrócić ze mną do pokoju zabaw? Zapytał uprzejmie mały miś. Bardzo chętnie, ale jak się tam dostaniemy? Zapytał stary miś. Nie martw się, pluszowy miś o wszystkim pomyślał. Dał nam te chusteczki. One posłużą nam za spadochrony. Dobry, stary, pluszowy przyjaciel, powiedział stary miś. Miło mi, że o mnie pamiętał. Stary miś podniósł się, otrzepał z kurzu swoje futerko i mały miś pomógł mu przymocować spadochron. Do biegu! Krzyknął króliczek. Gotowi? Krzyknął kaczorek. Start! Krzyknął pluszowy miś. Dwa misie odważnie skoczyły na dół. Ich spadochrony z chusteczek otworzyły się i oboje bezpiecznie wylądowali na kocu. Jak się masz, stary misiu? Powiedział pluszowy miś. Cieszę się, że jesteś znowu z nami. Ja też się bardzo cieszę, powiedział stary miś. Wszyscy dookoła ściskali i serdecznie witali swojego starego przyjaciela. Tej nocy, kiedy wszystkie zwierzątka leżały już w łóżeczku, pluszowy miś przypomniał sobie ten pełen przygód dzień i spojrzał na swoich przyjaciół, którzy już smacznie sobie spali. Króliczek śnił, że potrafi skakać tak wysoko, jak tylko może latać samolot. Kaczorek śnił, że potrafi latać i że dzięki temu ratuje wszystkie misie na świecie. Mały miś śnił o wszystkich ciekawych rzeczach, jakie to widział na strychu. Zaś stary miś śnił o cudownych dniach, jakie teraz spędzi ze swoimi przyjaciółmi. Wiedziałem, że to będzie bardzo szczególny dzień, zamruczał sobie pod nosem pluszowy miś.